Bacząc na wasze komentarze, nie mam bladego pojęcia, jak udało mi się pominąć właśnie ten łup kontrabandy, który sądziłem, że już dawno go wziąłem.
No już, już.
A widzę tutaj jest mnóstwo przydatnych rzeczy. Jakieś kurde kamyki, węgiel i szmaragdowy pył, który w sklepie jest bardzo drogi. Także dzięki wielkie. Yy, zwracam uwagę również na inne komentarze odnośnie poziomu trudności. Nie będę się targał na razie na podwyższenie go, z tego względu, że no nie jestem na takim poziomie jeszcze ogarnięty ze skillami, z czarami, żeby w ogóle no podwyższać go. Jeżeli opanuję, wtedy pomyślimy w ogóle nad tym. A tu są gule. Nie, kolego. Które w ogóle atakują, a które nie. Ciężkie takie w ogóle to są, które przytrzymując trzeba przycisk, bo już nie pamiętam całkowicie. Co ci dolega? <laughs> On pewnie miesza tę trawę. <laughs> Dam ci grabie. O ty. No stosunkowo łatwo poszło. To jest kapliczka Melitele? Czym się wydawało? Otrzymam... Za co? Ale gdzie mi...
Piekielnik żmijooki.
Ejże!
Po co mi zardzewiały nóż do chleba? Dobra, nie pytam.
Cholerni wiedźmini.
Uwolniłem to miejsce od potworów, a ty mi kurwa mówisz...
Śliwek mnie chyba brzuch boli.
Cholerni wiedźmini. Przydałoby się teraz go zabić. Aj, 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 aj. Zostało jeszcze malutko punktów. Kamień szlifierski. Przydałoby się tutaj w ogóle wskoczyć, z tego względu, że też informowaliście mnie, żeby naprawić sobie miecz srebrny, który mam na wykończeniu.
Cisza w komnacie, cesarz Emhyr na Ravuganie.
Sam mogę zrobić, czy niekoniecznie?
No,
Mam wzmocnione. Jak to naprawić? Napraw. Drogie! To jest w miarę jeszcze. Dobra, to sprzeda też naprawimy. I to również. Widzę, mam dosyć sporo tego. Kiedy to w ogóle zdobyłem wszystko? Od podpalenia te będą lepsze. Ja ci sprzedam buty. Może być? Mam nadzieję, że nie będziesz... Znaczy, że będziesz zachwycony. Spodnie możesz brać wszystkie. Ale czekaj, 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 bo to są lepsze. I siodło. Ulepszone. Stal, stal, stal. cztery, dwa. To jest gniazdo puste. I ten ma krytyczny mie... O, pięknie. Spodnie i mieczyk. Skoczymy teraz tutaj. Aha, kolejny punkt. Gdzie są gule. Chodź tu, chodź. Jeszcze jeden jest. Wilku. Jeszcze jeden gdzie tam ucieka. To jest wilk? To jest gul normalny. Huh. Wieśniaki się nawet w ogóle nie pochwalą. Nie podziękują, nic nie zrobią. Trochę chyba zarosłeś, stary, nie? Tak jak mi się wydaje.
Naprzód!
Wow, ile sarenek.
To twój zły dzień.
No tu koledzy byli. Chodźcie, chodźcie. Słabo mi wychodzi atakowanie z konia. Nie.
Twoja dupa.
<laughs> Nie wszystko złoto, co się świeci. Narzędzia partnerskie. I sofloreny. Co tu coś jest?
Podróżnemu!
<laughs> Zgasiłem mu.
Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i blaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Dam radę.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Śledź. Okej, to jest gdzieś niedaleko, to... Płotkę nie biorę płotki. Nie ma sensu. Coś w ogóle jest? Tutaj jakaś paczka, ale bez niczego. Tutaj coś jest.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
Pierwsza poszlaka. Tutaj są na pewno utopce, bo jest dużo wody. Tu coś jest.
Jest i wóz.
Jeżeli uda mi się z... wszystko wyzbierać dookoła, to może nie będę musiał ich atakować nawet.
Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć.
Na pewno nie same potwory to atakowała. A ja już się boję, gdy biorę sobie jaskółę. Mogą być problemy. Tutaj jest...
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
Tak mi się coś wydaje, że on może kombinować. On płonie, a ja potrzebuję Kena. Znaczy idzie w porządku. <clears throat> Ale na poziom do góry jeszcze się boję, jeszcze się czaję. Chyba że... O!
Strzała. O tym nie było mowy.
Jest skrzyneczka.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Zaraz się wszystkiego dowiemy. Pewnie odpalimy akcję i będziemy wszystko wiedzieć.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę. A także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
<laughs>
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
On ma łuk. Łapaj. Takie pytanie. Ja muszę go złapać? Nie mogę tych używać. Serio, Geralt.
Wolniej.
Wow, jeden hit wystarczył. Zresztą kurwa z miecza, no to... Normalne.
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Nie interesuje mnie.
Puszczę cię, ale leki zachowam dla siebie. Nilfgaard i tak was znajdzie i wybije. Po co się mają marnować?
Weź i się udław.
I dalej za szybko mi zeszło i niczego nie widziałem. Teraz już mam korony. O, jest kurcze ziele. To mi się o wiele bardziej przyda niżeli jemu faktycznie.
Prawdę mówią o Wiedźminach.
Ostatni punkt na mapce. Ale jestem dumny. Aha. To jedynie miejsce mocy. Ale też się przyda.
Dobra, czas w tej chwili już tylko i wyłącznie na dojście do kampanii.
Szukasz kłopotów?
Co tu mnie spotka, jestem ciekaw.
Wolniej, Płotka. Yennefer jest w Wizimie. Mam tam paru znajomych, więc... Coś nie tak?
Rozejrzyj się. Będzie awantura.
To pora się zbierać.
Aha. Kupię prowiant na drogę i jedziemy. Geralt, nie mieszajmy się. Ten jeden raz.
Nie wiem, czy jest taka możliwość. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Czy będą przeszkadzać Wiz- yy, Vesemirowi, czy też nie.
Co się stało z tarczą?
Zdjęłam.
Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz?
Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczmę spalą.
Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili, że Nilfgaardzka kurwa.
Puszczę to w niepamięć Litka, bo wiem, że ci żal serce toczy.
Bardzo mocna obelga.
Gówno wiesz. Powiesili mi siostrę, wywlekli ją przed klasztor jak psa. Powiedzieli, że w Nilfgaardzie nie ma miejsca na zabobony, że gniewu boskiego się nie boją. A ty nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zadusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała. Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko! Zostaw mnie!
I będzie burda!
Znacie ten medalion, ludzie. Wiecie, co oznacza. Odstąpcie.
Cała jesteś?
Ludzie, mówią, że wiedźminy dzieci porywają.
Prawda to?
Co wam cesarz obiecał, odmieńcy, co? Może państwo własne, jak drzewiej elfom?
Precz stąd wszyscy!
My nigdzie nie idziemy. Wy też zostajecie.
Będzie burda. No ja mam lepsze miecze.
Oni już się nie cofną.
Widzę.
Parach się bronił! <laughs> Wariat!
Geralt mógłbyś oszczędzić.
Już dobrze, po wszystkim.
Zostaw! Nie zbliżaj się!
Przecież pomogłem.
Widzieliście jego twarz! Bogowie!
Odejdź stąd i nie wracaj! Nigdy!
Co oni widzieli?
No to tyle z niemieszaniem się. Chodźmy.
To co? Czarni?
To nie myśmy zaczęli tę burdę.
Yennefer! Przyjechała! A ja taki zarośnięty.
Wymówki, wymówki. Cały ty.
Ale dupa.
I... Yennefer? Ale jak?
Dostałam raport, że w Białym Sadzie pojawił się Wiedźmin. Wiedziałam, że to ty. Że jedziesz moim tropem. Mogłam poczekać, aż mnie znajdziesz. Ale wiesz, cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną. Hm. Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
No nic nie widać.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a jak?
Na koniu.
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam. Yennefer, nie zrozum mnie źle, też się cieszę, że cię widzę. Ale jesteś nam chyba winna wyjaśnienia.
Udzielę ich, ale już w Wyzimie. Szykujcie konie.
Ostatnie sześć miesięcy spędziłem w siodle. Nie widziałem cię od dwóch lat, więc o ile czas nie goni...
Niestety goni.
O kurde.
Ktoś na ciebie czeka, Geralt.
Jem.
Ktoś, kto czekać nie lubi. Cesarz Emhyr var Emreis. Dla przyjaciół biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Wątpię, żeby zaliczył mnie do tego grona. Kiedy się ostatnio widzieliśmy, chciał mnie zabić.
Cóż, a teraz chcę ci złożyć propozycję.
Z gatunku tych nie do odrzucenia.
Jak mnie mam?
Ja nie odrzuciłam, choć mogłam.
Ciekawe, co zaoferował ci w zamian. Mało jest rzeczy, a jeszcze mniej ludzi, dla których byłabyś gotowa poświęcić swoją niezależność.
Im szybciej wyruszymy, tym szybciej się dowiesz.
Nie chcę mówić.
A ty?
A ja pojadę w drugą stronę. Zdaje się, że zaproszenie do Wyzimy jest imienne. Poza tym mam co robić. Kaer Morhen, pamiętasz?
No na zimę.
Tak, pamiętam. Dzięki za pomoc. I do zobaczenia.
Jak twój koń? Szybki jest?
Nie narzekam. Czemu pytasz?
Chciałabym wrócić za solidne miejskie mury tak szybko, jak to możliwe.
Siadaj na konia. <laughs>
Tak jak on, mieć tyle siły, by trwać i mówić nie. Gdy cały świat krzyczy tak, chcę wierzyć, że potrafię siebie dać tam, gdzie już nikt nie widzi żadnych szans.